New Haven. Typowa, zaściankowa, niezależna osada oddalona od innych planetarnych systemów. Ludzie, którzy osiedlili się tam wiele lat temu, chcąc żyć z dala od problemów Konfederacji. Koloniści byli zadowoleni z życia w spokoju, z dala od zgiełku galaktycznych problemów ludzkości. Jednak to wszystko się zmieniło, kiedy megakorporacja Neocorp odkryła ogromne ruiny bardzo starej cywilizacji na księżycu orbitującym wokół New Haven, Apokryfie. Z tym odkryciem bardzo szybko biurokratyczny chaos ciągle rosnącej Konfederacji skupił się na New Haven. Megakorporacje szybko wysłały swoje floty w kierunku New Haven i jego księżyca. Neocorp, nawet jeśli jako pierwsza odkryła ruiny, ich flota badawcza nie była tak silna jak na przykład Hyper Development, korporacja skupiająca się na produkcji nowych technologii, jak na przykład robotyka czy automatyczny kreator kolonii, zdaniem wielu najlepszy produkt megakorporacji. Pierwszą megakorporacją, która dotarła na New Haven poza Neocorpem, była Zing Manufacturing, ogromna, lecz bardzo biedna technologicznie megakorporacja, która desperacko potrzebowała nowego odkrycia, żeby zdobyć przewagę nad innymi. Hyper Development i Vance Universal przybyły krótko po Zing Manufacturing. Jeszcze rok temu spokojna, niepodległa kolonia New Haven stała się najdelikatniejszym frontem Konfederacji w całej galaktyce. Każda korporacja była nie tylko zdolna, ale i również chętna na pokrycie całej planety i jej księżyca pociskami nuklearnymi. Jedyne, co stało na drodze do całkowitej zagłady kolonii i ruin miasta, było Neocorp. Kontrolowana bezpośrednio przez Konfederację megakorporacja, która na razie jako jedyna znała dokładną lokalizację ruin. Dodatkowo zabarykadowali się oni na Apokryfie, póki powolna, lecz potężna flota Neocorp nie przyleci z pomocą. Kolonia New Haven stała się areną walki między czterema potężnymi megakorporacjami. Ludzie, którzy chcieli żyć w spokoju, zostali wciągnięci w konflikt, a ich spokojna osada stała się obleganym bez przerwy bastionem oraz miejscem licznych testów nowych broni. Przez wiele miesięcy walki toczyły się na planecie. Pierwsza wojna megakorporacji była powolna, lecz bardzo zabójcza. Na początku konfliktu górował Zing Manufacturing, który był w stanie rzucić w konflikt prawie nieskończone masy tanich, ale kiepskich robotów bojowych. Jednak samą przewagą liczebną nie mają szans na to, aby wygrać ten konflikt. Hyper Development górował pod względem jakości swoich robotów bojowych. Szybko byli w stanie zrujnować dwie trzecie sił Vance Universal. Neocorp oraz mieszkańcy New Haven zawzięcie bronili swoich ziem, lecz powoli tracili kilometr za kilometrem ziemi. Ludzie z New Haven zostali wciągnięci w walkę. Wiele domów zostało zniszczonych. Farmy były w płomieniach, jedzenia, amunicji i co najważniejsze ludzi zaczęło brakować.
Neocorp pomagało jak tylko potrafiło, lecz po inwazji Apokryfy przez Hyperdevelopment jedyne co byli w stanie zaoferować mieszkańcom New Haven to skromne racje żywnościowe oraz leki. W zaledwie rok od rozpoczęcia konfliktu, niegdyś wielka kolonia licząca dwa i pół miliarda mieszkańców, teraz zamknięta jest pomiędzy dwiema wielkimi megakorporacjami w małym mieście zbudowanym na ruinach statku kolonizacyjnego. Z dwóch i pół miliarda osób zostało niecałe dwadzieścia milionów. Większość chorych, rannych albo wygłodniałych. Gwoździem do trumny kolonii New Haven był desperacki ruch Zinc Manufacturing, który na granicy przegranej zdecydował się zdetonować swój statek w powierzchnię planety, zamieniając ostatni bastion kolonistów w popiół. To również spowodowało, że Hyperdevelopment stracił większość swoich sił, jak i nowo wybudowaną fortecę, która miała stanowić nowe centrum dowodzenia armii. Jedynymi ocalałymi byli mieszkańcy Apokryfy oraz ci, co przebywali w statkach w orbicie planety. Z czterech wielkich megakorporacji w wojnie o Apokryfę zostały tylko dwa. Hyperdevelopment i ich żołnierze, którzy okupują księżyc New Haven, oraz Neocorp, które z dnia na dzień traciła coraz więcej żołnierzy. Wojna zakończyła się tak szybko, jak się rozpoczęła. Hyperdevelopment przegrał, Neocorp również. Kto wygrał? To ostatni mieszkańcy New Haven, którzy akurat byli na Apokryfie po więcej jedzenia. W akcie zemsty wkradli się do ruin i jakiś czas po tym cała planeta pokryta była wielką burzą, która zniszczyła całą elektronikę. Według zeznań generała Noxa megakorporacji Neocorp w pięć minut wszystkie siły obu stron po prostu padły. Broń przestała działać, a pancerze wspomagane stały się trumną dla swoich użytkowników. Wszyscy pamiętają te straszne dni walki i cierpienia. Dzisiaj, po wielu latach, New Haven jest tylko przypomnieniem o pierwszej wojnie megakorporacyjnej, która pochłonęła wiele niewinnych ludzkich istnień. Jednakże ci, którzy przeżyli, nadal trzymają się razem, budując nową kolonię na odkrytych przez Neocorp ruinach. New Haven. Wojna na tej planecie była największym konfliktem między megakorporacjami w historii Konfederacji. Dowodów na to, że każda ze stron cierpiała, jest mnóstwo. Do dzisiaj można znaleźć w starych okopach, ruinach miast czy w masowych grobach dzienniki oficerów, nagrania żołnierzy, a czasami nawet nagrania z sensorów optycznych robotów. Naszym archeologom udało się znaleźć naprawdę unikatowe znalezisko, wiadomość głosową do rodziny szeregowego Pregina. Elżbieta, kochanie, co tam u ciebie? Wiem, że się już drugi rok nie widzimy, ale mam nadzieję, że moje wiadomości do ciebie docierają. Nie miałem jeszcze od ciebie odpowiedzi, ale... Hej, pierog! Chcesz Nutridrina? Ech, nie pierog, a Pregin. To, że pochodzę z Radomia, nie oznacza, że możesz na mnie mówić pierog. Jak ty byś się czuł, kalesz, gdybym mówił na ciebie kary? Hmm? Okej, okej, rozumiem cię. To yy, chcesz Nutridrina? Nie, dzięki, nie jestem głodny. Co tam nagrywałeś? Wiadomość do Elżbiety. A, tej piękności twojej, co? Zazdroszczę.
Wiesz co? Yy, kurde, ile jeszcze tych blaszaków Zinga, hmm? Nie mam już siły do tego. Masz rację. Te skurczysyny są wszędzie, a Neocorp jest jeszcze daleko, ale okej, nie zmieniaj tematu. Neocorp niby wirtualny monopol, a płacą nam grosze. Słuchaj, e, jeśli umrzesz, czy mogę mieć Elżbietę? Co? Co? Słuchaj, no ty... Znowu się zaczyna. To musi być Hyper i ich przeklęte bombowce. Okej, okej. Lepiej to wyłączę. Już chyba nic nie nagram. Kalesz, będziemy musieli... O kur... Tutaj niestety był koniec nagrania. Myślimy, że bombardowanie ze strony Hyperdevelopmentu, które działo się w oddali, dosyć szybko dotarło do okopu N C sto dwadzieścia siedem, gdzie szeregowy Kalesz oraz Pregin umarli, strzegąc pobliskiego miasta Creed, które było właśnie w procesie ewakuacji.